Siemanko, to sobie Meszek i gramy w uboata. No to zrobiliśmy to, że przy okazji, ale jak się zmieniało, oczywiście jak ciutkich wypuściłem.
Was brauchst du, Herr Kaleu?
Ulepszę też mniej więcej, ale teraz możemy już zacząć w powolutku przygotować cały uboat i mogę sprawdzić, co mamy w systemie.
Schau mal.
Czy nam brakuje nam żywności. No, to jest zrozumiałe. No to mam wszystko, torpedy, tylko sprawdzę, czy mam wszystkie załadowane. O, nie mam jednej torpedy załadowanej, dobra, załadujmy. Paliwo do full. Do full, jeszcze tylko zobaczę, czy nie mamy... Czy ja wiem, czy was przeodprawą pod koniec tego przypadkiem
Beim BDU wird viel über ihre letzte Fahrt geredet. Die Arbeit.
patrolu. Nie. Dobra. Mamy lepsze generatory, więc czemu nie możemy ich zrobić? Bo to było dość oczywiste. Mamy parę, o widzicie, mam całego bota wybadany na page na 100%. Nie. Niżej musi być. Yep. Ja raczej full nie daję, bo później trzeba zawsze to wszystko planować, trzeba dawać zmiany na silnik. Tutaj trzeba dodać siódmego oficera, który się będzie zmieniał co kilka tur, ale ja raczej wystarczy mi dwóch, czyli na przykład mechaniki ten, że po prostu tym się nie bawić zbytnio.
Was brauchst du, Herr Kaleu?
Bo tego to jeszcze zostaniemy chwilę w partii, żeby po prostu ulepszyć. No gotowy po prostu. To też jest to mi bardzo ważne, żeby też te silniki były, silniki elektryczne też były dość dobrze zrobione. I dobra. Czekajcie, to. Nie żeby do tego do tego 3 lecimy to odcinek spędzimy w porcie. To możemy już.
Beim BDU wird viel über ihre letzte Fahrt geredet.
Oczywiście jak będzie mi misja mniej więcej tam gdzieś przybliża Wielkiej Brytanii, to spróbujemy zaatakować jeden z portów, potem się zaatakować i to będzie dość...
Die Arbeit. Dies sind die heutigen Aufträge vom BDU. Streng geheim.
Tu w tej grze ma Wielka Brytania ma tylko jeden port, ale czym jest głupie, był głupim posunięciem. O, tu. Ale to może zaatakujemy to po drodze i będziemy sobie zobaczyć. Nie chcę się tędy płynąć, bo to jest zbyt ryzykowne miejsce. Wiadomo, to może wielki robić, ale to jest, założyłem, że jak piszę kurs, to ja to robię kompletnie naokoło. Kompletnie to robię naokoło, no patrzcie, jak ja to projektuję ten kurs, to patrzcie, jak to wygląda.
Kurs auf diese Koordinaten.
Zobaczcie, jak mam tędy, to jest po prostu naokoło.
No, ten kurs jest o wiele dłuższy. Ja wiem, że to wygląda tak krócej, ale zobaczcie, jak to wygląda. Muszę bardziej się mieć na baczności, a tak to ja wymienię samoloty i proszę bardzo.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Ja oczywiście jak tak w tym sektorze akurat też dużo statków, więc się muszę o to martwić. Na wyspie pływa ich na dole.
Kurs an.
No, możemy zacząć już wypłynięcie. Odpalić silniki.
Schneller, schneller!
I marynarzy w ogóle w systemie full. Tak jak już mówiłem. Mam nadzieję, że wszystko dobrze zrobiłem, ja nie załadowałem tu na... Nie. Mam wszystko zabezpieczone. Wypływać z portu, ale nie. O Jezus. Patrzcie, patrzcie, ile my jesteśmy od nabrzeża. Około 40 to około 50 centymetrów. Nie, 40. To naprawdę było, nie, to nie był metr. To było naprawdę niewiele. Zresztą czasami bot się baguje. Mam tylko nadzieję, że tu mamy akurat ta wypustka w Hunterze. To tutaj widzicie góry. Ta antena tutaj jest. To był jednocześnie odbiornik i ladar jednocześnie. Raczej to dlaczego później było zamontowane w górę, czy ladaru to bardziej może to bardziej nazwać bardziej ladarem, ale ja rzadko tego używam. Zawsze pomaga mi wtedy wskakuje wtedy, kiedy mamy samolot gdzieś w pobliżu. Rzadko się samoloty raspią. W Hunterze jest ciutkę inaczej, bo w Hunterze można faktycznie na to wejść. I później, bo Niemcy mieli zasadniczo jedną wadę, nie mieli przewagi, jak to wam powiedzieć, ladarowej. A Amerykanie mieli przewagę ladarową nad Japończykami, chociaż Japończycy też mieli posiadali ladar. Widzicie, w tej chwili Japończycy ją zaatakowali 13 grudnia mniej więcej. Japończycy zaatakowali 13 grudnia mniej więcej Stany Zjednoczone. No, chyba najgorsza rzecz, jaką oni popełnili błąd.
Powiem wam tyle, że chcę wam powiedzieć, że później będzie coś takiego później, jak na przykład będzie na przykład jakieś misje będą, na przykład misje zwiadowcze. Czyli będziemy wybierać ludzi i będziemy wchodzić na przykład albo to na statki, albo na przykład będziemy wchodzić na brzeg. Ja akurat chciałbym zaatakować gdzieś za kilka metrów od okrętu, czy na przykład, żeby po prostu nie przypieprzyć, tylko żeby kilka metrów dalej, zatrzymać silniki, spuścić kotwicę w dół. Oczywiście będzie zagrożenie okien jeszcze na przykład jednego z oficerów tutaj. Że tego nie dam, tylko dam tą grupę. Czyli to po prostu z oficerów dam, że chociaż był jeden gun dowodzący był, żeby pilnował tego wszystkiego i w razie czego był na systemie pelotowym. Bo samo statek stojący w miejscu nie jest dobrym pomysłem. A bo tego to jeszcze kuźwa później Japończycy później przejęli ten skraj połowy, więc i tak jakby co to oni są dalej w stanie wojny. Tylko że nie ma konfliktu, tylko są dalej w stanie wojny ze Rosja z Japonią. Oczywiście jak jakoś przerejestrujemy, to nam nie zaliczę jako killa, bardziego killa, po prostu. Jezus, co się tam stało, to fuck. No to jest bug przyspieszania. Ja po prostu chcę to jak najszybciej wypłynąć. Oczywiście, zastanowiem się zasadę, nie odpierajcie rozkazów, jak jesteście gdzieś w połowie albo gdzieś tutaj. Nie planuję wam tego odbijać tego rozkazu. Bo tylko mają świadomość zmienić system konwoi, że teraz tak jakby bym rozkazy te roboty, mam nadzieję, że będzie już tej sztuczna inteligencja ulegnie poprawie i oni kuźwa i też mam nadzieję, że jak my mamy zbadane na przykład badania i te uboty faktycznie są podobne do naszego. I to wiem, to co wiem, to jest typ 10 albo typ 9, albo mamy akurat ubota typu 8, typ 8 mniej więcej, tam gdzieś typ 8 czy 9, tego nie jestem pewny. A tu mam chyba typ albo 10, to jest to już nie wiem, że typ 10, to jest akurat kiosk, to jest ubot typu 10, 10 albo 20. Bo tam to ciutkę nam pomijali jedną liczbę.
Jeden z nich zawsze pomijali. Te uboty miały to do siebie, że były troszeczkę większe od reszty ubotów i one były dość... Nie mówię, nie odbijać tego rozkazu. Dobra, to jesteśmy dość blisko, żeby to odebrać. A, to nie jest ten rozkaz, okej, dobra, to jest inny rozkaz, dobra, okej, łapię. No w chwili wpływamy już na wody. Nowe wody patrolowe. Dobra, jesteśmy w strefie patrolowej. No i zaczynamy tutaj patrolować. A jak tu nic nie będzie, to wpłyniemy sobie w ten port i sobie go zaatakujemy. Coś chyba jest. A myślałem, że coś się, bo się tak jakby wyskoczyło coś. Nic nie ma kompletnie, nic, nic kompletnie. Powinien coś wyskoczyć. No wiadomo, czasami tak jest, że niestety. Dobra, mamy do transmisji, odbierzmy ją. Mamy. Okej, dobra, okej, łapę co chodzi. Mam nadzieję, że my to kurde dalej mamy to w systemie, a nie żeby wzięli owoce. Dobra, mamy to. Nie muszę się o to martwić. W ogóle nie włączam reflektoru, tak jakby co. Nie biorę reflektoru z innego powodu. Bo to jest strata pozycji.
Legen Sie den Kurs an.
To jest po prostu strata pozycji, żeby odpalać reflektor, ale dlaczego tak zawsze robię? Bo się ustawić prawidłowo do okrętu. Tak samo jak było w historii, bo dlaczego to się ustawiały obok siebie. Bo na przeciwko siebie, ale zawsze były ustawione bokiem. Ale gdzie działa właśnie takiemu działa. O Boże, jestem za daleko.
Legen Sie den Kurs an.
Kurczę, jestem za, za, za daleko. Mam nadzieję, że w niego się nie wtramowę. Bo będzie okręt ślady. Jeszcze nie, jeszcze nie. Teraz. Chwilę, zacznę już okręt zatrzymywać.
Wechseln auf E-Motor. Wechseln auf Dieselmotor.
Odpoczynek.
Kapitän? Jawohl.
Weźmy trochę mi tego. Tak!
Jawohl.
Wykonaj. Zadanie, dobra. To jest zbadał, bo muszę się oddalić tu troszeczkę. I zbadaj. Z góry nad pokazany jak jest. O, już nie ma, już nie ma ten typ. Już tu gdzieś mamy pontona akurat, a to jest akurat. No, weźmy sobie realistycznie to trochę poszło, ale dobra. I pomoc przekazana. Wracamy do portu. Z powrotem do nas wraca. I odpalć silniki.
Schneller, schneller!
Sobie to będzie tutaj.
Legen Sie den Kurs an!
Może tu coś będzie. I spróbuję jeszcze tutaj spróbuję zapolować, jeszcze tu na tym wlocie.
Legen Sie den Kurs an.
Dobrze, gdzieś tu, gdzieś tu są te okręty w tym miejscu.
Legen Sie den Kurs an.
Ale dobra, jak nie ma, to trudno. I kurs zaczyna spadać. Stąd powoli. Powoluteńku. I już teraz już nie ma. No i już lecimy. Raz, dwa. No i teraz powinniśmy dodać patrolu. Ja oczywiście, jeżeli się skończy, to spróbuję ten port zaatakować oczywiście, bo ten port jest... Ten port tu jest praktycznie niebroniony. Zawsze tu... Dokładnie jak ja tu wchodziłem, to się kończyło jednym. Że oni dać takiej ilości... No może to...
Kurs setzen.
Może tam go popłynąć, tylko postaram się troszeczkę zmienić kurs, bo chcę się płynąć tutaj tędy. Oczywiście tam będzie jeden niszczyciel albo dwa. A te niszczyciele tu, to jest pod... Te wewnętrzne są porty wojskowe, to tak czuję. Ten tu i ten tu. I ten. Ale i ten też jest portem wojskowym. Jestem pewien, czy Gibraltar jest portem wojskowym.
Ten nas to też nie jest portem wojskowym, chociaż jest silnie chroniony lotniczo. Ponieważ szkoda, że przy RPA nie nic nie ma. Egipt też nie powinien być portem handlowym, bo to są porty handlowe, nie wojskowe. Ten jest portem wojskowym jak 150, chociaż on powinien być ciągle. Dobra, to nie powinien zobaczyć ani jednego okrętu cywilnego, bo on jest ciągle najeżdżanie z góry. Kurczę, daj nic z tego. Gdzie na to atakował? Mamy konwój. Mamy kurwa konwój. Ale że się nie skleszujesz mi się, du idioto. Uuu, mamy. Skanetka! Że ma ster wychylony.
Torpedokurs berechnet.
Wychylony w lewo? Pewno po cichu. Ta konetka będzie bardzo, bardzo łatwym celem dla nas. Na razie nie widzę reszty konwoju.
Legen Sie den Kurs an.
Czy nawet kuszą tym koskiem, bym powiedział. Użyję to akustycznej i lufowej. Użyjemy te piątki z dziubówki.
Rohr 1 bewässert.
Los!
Już nie wie, co po niej wypłynie. Czy mogłeś chyba dać te to będą uzbrajać?
Torpedo ausrichten.
Dobra. Trzeba się zanurzyć.
Auf Seerohrtiefe gehen.
Ei, ei, Herr Kaloy.
Schneller, schneller!
Aż czuta stójka. Dobra, to się zaczyna ostro. Jakąś tą kurwę. Ale mi się to możemy zanurzyć. Raz, dwa. 10%. Myśli to, żeby skować, zanim oni zdążą się nawet się skapować, o co chodzi.
Nawet nie zdążą na czas się. Ta torpeda już w niego kierunku gna. A my się po prostu leczymy tam, że 70%, 80, 50. I leczymy się w wodę wklamalać.
Auf Seeroute.
Nie głębokości.
Bestätigt.
Hydrofon.
Sehr wohl, Herr Kaleu.
Chcę słyszeć tą torpedę.
Herr Kaleu, ich habe eine große Gruppe von Schiffen festgestellt. Vermutlich ein Geleitzug.
Kurna, pewnie takie elektryki.
Der Torpedo ist auf halbem Weg zum Ziel.
Wechseln auf E-Motor.
Muszę wiedzieć, gdzie ten uboat jest.
Sehr wohl, Herr Kaleu. Herr Kaleu, ich habe eine große Gruppe von Schiffen festgestellt.
Muszę go słyszeć.
Schneller, schneller!
Rohr 1 geladen.
Dostanie. Oberwie nią. Słyszę już ją. No zgadnę, straciła pęd, nie? Aż kurde.
Legen Sie den Kurs an.
Dobra. Musimy podjąć bliżej. Kurde, nie no, to pożar do piachu.
Torpedokurs
Bo była za daleko, pewnie była słabo uzbrojona.
Legen Sie den Kurs.
Ech, jak zwykle. Wszystko, co to jest perfekcyjnie, zawsze się skopie.
Torpedo ausrichten.
Najlepiej dać po prostu wykryć i wtedy masz największe profity. Wykryjesz się? Masz dobry profit.
Torpedo rechnen.
Nie cierpię, nie cierpię tego.
Kurs setzen.
Skurwy, to jest naprawdę... Kurde, to po prostu wypłynął, no niestety w tej chwili. I spanikujcie, spanikujcie, nawet że po prostu ostrzelę wam głowę.
Legen Sie den Kurs an.
Zobacz, jak ja jestem pod fajnym kątem. On mnie nawet nie wie, nawet o torpedzie nawet nie wie. Jak to możliwe?
Rohr 5. Bewässern.
Zależy, ile ta torpeda była uzbrojona. O, teraz nie trafię się wścieknę. Słabo. Otwieram ją. Jest za słaba. Otwieram ją.
Torpedo ausrichten.
Sehr wohl.
Torpeda czwórka, torpeda lufowa natychmiast do reloadu. Szybciej. Szybciej. Szybciej.
No jeżeli to załatwimy tą karanetkę, a później zobaczę odcinek i zobaczę na następnym odcinku, jakie ten cały konwój topię. Bo zauważyłem, że potem eskorta. To bo ja niszczyciela ja ciągle na elektrykach. Okoń. Teraz to już musisz dostać. Nie ma opcji. Niestety to nie jest torpeda T5. Z tą nawigową.
Der Torpedo ist auf halbem Weg zum Ziel. 40 Sekunden bis Torpedoeinschlag.
No jak zeszła?
Rohr 5 geladen.
Jak ja chcę torpedę T5?
10 Sekunden bis Einschlag.
Ja chcę T5.
Der Aal ging daneben, Herr Kaleu.
Nie, T5, T5, T5 chcę, T5. Proszę zamontować T5. Proszę zamontować mi T5. Już. W tej chwili.
Herr Kaleu?
T5, już!
Sehr wohl, Herr Kaleu.
Uzbroić. Pozbądź się tych. Zmiana wachty! Zmiana wachty! Zmiana wachty. Wachta. Musi dokonać zmiany wachty.
Torpedokurs berechnen.
Nawet będą 24 minuty. Te piątki są tak dobrymi torpedami, że praktycznie nie musi się o nic martwić.
Rohr 5 bewässert.
O nic. Bo wiem, że to zawsze trafi w cel. To nigdy nie chybia.
Der Torpedo ist auf halbem Weg zum Ziel. 30 Sekunden. 20 Sekunden. 10 Sekunden bis Einschlag.
Będzie trafienie w cel.
Treffer. Schwere Schäden am Rumpf.
Padnie. Mimo powodu uszkodzeń, to ten okręt po prostu zatrzymał się.